Na terenie placyku przy ulicy Bolesława Prusa, na którym znajdują się pozostałości po mykwie, lokalni historycy dokonali ciekawego odkrycia. To właśnie w tym miejscu rokrocznie odbywają się uroczystości związane z likwidacją pruszkowskiego getta. Do odkrycia przyczyniły się dwie rzeczy. Dostęp do zaktualizowanej około 3 lata temu dokumentacji oraz prace porządkowe na placu.
Jeden z pruszkowskich miłośników lokalnej historii, taki łowca pruszkowianów, pan Michał Urzykowski, zwrócił mi uwagę, że w Grodzisku, znaczy w archiwum pojawiła się nowa teczka dotycząca właśnie tego obiektu. Chciałem przypomnieć, że te wszystkie dokumenty dotyczące nieruchomości żydowskich nie pochodzą bezpośrednio od społeczności żydowskiej, tylko od niemieckiego komisarza, który w czasie okupacji po przejęciu tych nieruchomości od Żydów, dla każdej nieruchomości sporządził teczkę, gdzie gromadził dokumenty.
Plan sytuacyjny zawiera szczegółowe informacje dotyczące mykwy wraz z wykazem pomieszczeń. Historyków szczególnie zainteresowała jedna wzmianka.
Kąpielisko z wannami, potem mamy oddzielnie basen, drabinki drewniane w tym basenie 15, to znaczy, że do tego basenu nie wiadomo, czy te <clears throat> drabinki prowadziły do góry <laughs> wejść, czy w dół. I jeszcze mamy dalej kotłownię, tam kocioł parowy, kuchnię, drabinka w piwnicy. No, znaczy, że to była piwnica.
16 kwietnia Michał Urzykowski wraz z Marianem Skwarą zrobili kilka zdjęć przez około 20-centymetrowy otwór, który udało się zlokalizować po wspomnianych na początku pracach porządkowych wykonywanych przez pruszkowski magistrat.
Zakładam, że do tej pory myśleliśmy tylko i wyłącznie o tym, że tutaj była mykwa i nic więcej, a teraz dochodzimy do tego, że tutaj jednak była piwnica.
Była piwnica i teraz właśnie, o, proszę spojrzeć na tą powierzchnię, jest wyraźnie wygięta, więc prawdopodobnie doszło do jakiegoś tam ugięcia stropów i to ten teren, to znaczy, że to kiedyś się może zapaść.
Pod wpływem tam deszczów i tam innej pogody, więc ten teren powinien być, ja już to zgłosiłem do Urzędu Miasta i obiecali to zabezpieczyć. No. Bo jeśli to się zapadnie, no to dojdzie do po prostu zniszczenia, a to wtedy byłoby już zniszczenie zabytku ostatniego takiego materialnego śladu o istnieniu siedziby gminy żydowskiej w tym miejscu.
Musimy podjąć kroki, aby zabezpieczyć to miejsce. Te kroki już zostały podjęte, działamy w tym zakresie. Natomiast na pewno to miejsce, to znalezisko musi podlegać dokładnemu sprawdzeniu. Musimy dokładnie sprawdzić, co to jest, w jakim to jest stanie, jak to wygląda, czy jest rzeczywiście to pozostałość po tej mykwie, czy jest to pozostałość po późniejszych zakładach, które w tym miejscu też były i wszyscy chyba o tym my, pruszkowiacy, pamiętamy.
Urząd nie wyklucza zaangażowania konserwatora zabytków, który dokładnie oceni odkrycie. Warto jednak zaznaczyć, że pozyskane z Grodziskiego Archiwum materiały podpowiadają, że piwnica była częścią mykwy.